Witajcie, witajcie. Tym razem krótka relacja z dwudniowej wyprawy Nimbusem 750 z 1938 roku. Celem wyprawy był folkowy festiwal Karczak, gdzieś w środku pól na skraju Kotliny Białobrzeskiej, ale także była nim sama podróż przez Polskę, która w lipcu wygląda przepięknie z perspektywy zabytkowego motocykla. No i też ciekawy byłem, jak Nimbus sobie poradzi w takiej wycieczce. Mój kolega Duńczyk, Kim Scheller, przejechał takim Nimbusem dwa razy Stany w poprzek. Poza tym dostałem od samego Billa Davidsona dzwoneczek szczęścia. To też poza kawałkiem drutu, trytytkami i zapasowym olejem nic ze sobą nie brałem. Pierwszy etap. Wyjechaliśmy z Warszawy i wpadliśmy na rajd motocykli zabytkowych do Mińska Mazowieckiego. Na placu pustki, bo wszyscy jeszcze byli na rajdzie, a w boksie stał ciekawy AJS i polski Sokół 600. Stwierdziliśmy, że jedziemy dalej, bo daleka droga przed nami. W Węgrowie podczas obiadu wpadłem na pomysł, żeby zboczyć nieco z trasy i zajechać do Muzeum Motocykli Zabytkowych w Drohiczynie, gdzie byłem kilka lat temu.
Dojechaliśmy do Drohiczyna i zamierzamy pójść do tego fantastycznego muzeum, w którym znajduje się, myślę, że z 50 eksponatów bardzo rzadkich motocykli. Zrobię o nich materiał później, a teraz nasz Nimbus tak się prezentuje po przejechaniu 100 km. Troszkę wycieków, ale to prawie że nic. Jest ze mną kolega Krystian na swoim Triumphie Tigerze P140. My field reporter. <laughs>
Drohiczyn to małe miasteczko położone w południowej części województwa podlaskiego, w powiecie siemiatyckim, nad rzeką Bug. Dawniej Drohiczyn pełnił rolę stolicy województwa podlaskiego, dzisiaj natomiast jest małym turystycznym miasteczkiem doskonałym na weekendowe wycieczki. Znajduje się tu wystawa starych motocykli przy ulicy Kopernika 9.
Ten jest bardzo rzadki w ogóle. To jest w ogóle ABC, tak? Taka marka. Ten jest totalnie rzadki. Na piórze. To pióro takie jak gdyby odwrotne.
Wystawa istnieje od roku 2012, ma charakter stały i ciągle jest rozbudowywana o nowe i ciekawe maszyny. Obejmuje ona około 50 eksponatów pochodzących z Polski i innych krajów. Na wystawie można zobaczyć m.in. takie maszyny jak Armor, Favor, ABC, Douglas, Bianchi, Indian czy Motocomfort oraz perełki polskiej motoryzacji takie jak Junak, WSK, SHLK czy WFMK. Wystawa czynna jest 7 dni w tygodniu od 10 do 17.
Spróbuję się umówić z właścicielami, może kiedyś zrobimy materiał o którymś motocyklu osobno, tym bardziej, że większość z nich jest na chodzie.
Na Karczak dotarliśmy tego samego dnia i zostaliśmy życzliwie przyjęci przez gospodarza. Jestem tam drugi raz i jest tam po prostu wspaniale. Codziennie koncerty w stodole, warsztaty z rękodzieła, a nawet warsztaty dla licznych maluchów, na przykład jak rozpalać ogień. Wszyscy są tu życzliwi i przyjaźni, nie ma tu przypadkowych ludzi. Nie jest to masowa impreza komercyjna i oby nigdy taka się nie stała. Następny dzień poświęciliśmy na powrót do Warszawy. Nasze motocykle spisały się znakomicie. Nimbusem można podróżować z ciągłą prędkością 80-85 km na godzinę. Jedynie pojawił się niewielki wyciek oleju z uszczelnienia prądnicy, ale to łatwo naprawię. Wszystkiego dobrego, do następnego razu. Podróżujcie po Polsce latem motocyklami zabytkowymi, to naprawdę czysta frajda.